Dzień dobry, witajcie kochani, z tej strony Ewelina, witam się z Wami serdecznie.
Dobry. I Polka w Niemczech.
Tak. Dzisiaj druga część obiecana i zapowiedziana ostatnio. Część pierwsza, tutaj będzie link do części pierwszej w opisie. Byłyśmy z Anią w Mohito, tymczasem dzisiaj zmierzamy do innego sklepu, a będzie to Tak, Ania postanowiła coś wybrać dla mnie, więc zobaczymy, co tam ona dla mnie wybierze i czy mi się to spodoba, czy mi się to nie spodoba, więc wszystko się okaże.
Zara!
Także chodźcie i zostańcie z nami, chodźcie, zapraszamy Was serdecznie.
Zostańcie.
I oczywiście też zapraszam Was, ja wiem, że znacie Anię, że znacie Polkę.
Polka w Niemczech.
<laughs> Tak, Polka w Niemczech. Link do Ani kanału też będzie oczywiście w opisie. Zapraszam Was również do dziewczyny. No i cóż, no i jedziemy, Ania, nie ma co zwlekać.
Lecimy. Lecimy do Zary, słuchajcie.
Tak.
No i zobaczymy, co takiego dla Eweliny wybierzemy i czy Wam będzie się to podobać. No i czy Ewelinie.
Do mojej figury, bo wiem też, dziewczyny, że Wy często patrzycie też na moją figurę pod kątem właśnie tutaj siebie. Ja też tak mam właśnie, bo wiadomo, że łatwiej te, <laughs> wiecie, inne figury, gdzie tak, taka, ja mówię na przykład figura tutaj jakaś modelki, tak, to jej wszystko, że tak powiem, pasuje, ale my już mamy jakieś nasze plusy, minusy, więc wiecie, jaką ja mam figurę i zobaczycie, czy to pod waszą figurę będzie pasować, to właśnie tutaj upolujemy w Zarze.
No tak. Obojętnie co, dokładnie. Dokładnie.
No sama jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać, więc chodźcie, chodźcie, już zmierzamy tam, tak.
Lecimy.
<laughs>
Tu, tu, tu. Wchodzimy do Zary. Ewelina w pełnej gotowości. Co dzisiaj będziesz mierzyła?
A, nie wiem, czy będę ja mierzyła, czy właśnie ty będziesz mierzyła, czy nie będziemy nic mierzyły, zaraz zobaczymy, ale ja, jak wiadomo, lubię bardzo body. To tak wiecie, tak na pierwszy rzut, patrzcie, patrzcie. Ale zobaczcie, jakie.
Ale to jest ładne. Ale śliczne.
Zobacz.
No podoba mi się.
Mi też, mi też. I jest twój kolorek, Ania?
Bardzo fajnie. Jest też mój kolor, tak.
I mój. O, ale zobaczcie.
I twój, no brudne znowu.
No i znowu, nie? To jest po prostu, ja nie wiem, dlaczego tak jest.
No, ale to różowe jest piękne też.
No. Świetne. No to cena?
Ile? 90.
90 zł.
Ania, od razu tutaj.
Patrz.
I ja mówię, że są modne jakie kolczyki?
A, duże, no.
Duże, duże. Zobaczcie, jakie fajne, konkretne kolczyki. No po prostu bomba.
Mhm.
Świetne, Ania, zobacz, z tyłu cena.
No bardzo fajne. 66 zł.
Ale świetne. I na przykład, zobaczcie, bardzo tak, świetnie one wyglądają.
Ale no, ładne. Takie a la motyl, nie?
Jestem przekonana, bo mega mi się podobają.
Mhm. Torebka też jaka fajna.
Mhm.
No torebka też ładna.
Cenę od razu pokażmy dziewczynom.
130.
Tak, właśnie. Też fajna.
Nie żartuj, że torebka może być M?
Tak, są rozmiary torebek. Mhm.
Tak?
Tak.
No.
Jeszcze co?
Tak.
Zwróćmy uwagę, że nadal modne. Błyszczy się, świeci się cekiny Ania i zobacz, z czego to jest?
No to jest plastik.
To jest właśnie to, co ty szukałaś.
Mhm, tak.
To jest taki, no właśnie, ja to zawsze mówię a la Melisy. Takie kiedyś bardzo modne buty na...
No. Fajne i obcas, słuchajcie, nie jest taki jakiś wysoki, więc normalnie do codziennego użytku takie buty są. Nie?
Tak.
Koszula też fajna.
Czekaj.
Koszula fajna. A tu jest taka sukienka bardzo przylegająca, nie?
No to tak, to już wiecie, takie...
Musi być figura odpowiednia.
No i nawet ona jest już tak, no XS-eczkę wzięłam tutaj.
Mhm.
Ale też no, jak ktoś ma, dlaczego?
Tak.
Słuchajcie, nie podkreślać naszych atutów. Ramoneska.
Tak, ramoneski.
Kolejna ramoneska, ramoneska, ramoneska.
Ewelina uwielbia ramoneski.
Tak, i ja też po prostu mówię zawsze, że one są we wszystkich, słuchajcie, sieciówkach. I również w Zarze 249 zł. Ja ostatnio też mierzyłam tutaj właśnie <laughs> też i ramoneski, i trencze, kurtki, także zapraszam Was do moich wcześniejszych również filmów.
Filmików, dokładnie.
Tak.
Koniecznie wchodźcie.
Także tak tutaj ona wygląda i to zarówno wiosną, jesienią. To jest już zakup na dłuższy czas.
Tak jest.
To się powtarza. Powtarza się. <laughs> Idziemy dalej.
Idziemy dalej, ale zobacz, tutaj widzę trochę fioletu. To jest jakaś sukienka, taka długa.
I są te modne właśnie takie marszczenia, podrapowania takie.
Podoba mi się, no.
Tobie się to podoba, widzicie, a ja mówię, że to nie na każdej figurze. Cena jest dość fajna, tak, 99,90.
100 prawie.
Nie każdemu to pasuje, nie każdej figurze, bo
Ona jest dosyć długa. Weź przymierz do siebie.
o, twój kolorek, ale rewelacja też myślę, nie?
Ona. Mhm. Bardzo fajnie wygląda.
Bardzo fajne,
A weź do przymierzenia, co?
ojej, no ja nie wiem, czy dzisiaj mam ochotę Anię mierzyć.
Weź sobie tą i tą białą. Zobaczymy, w której będziesz.
No.
Która będzie lepiej wyglądała?
To wezmę tylko to nie eskę, tylko może jakąś troszeczkę większą, wiecie.
M-kę.
Patrzcie, ale również jeśli trzeba, chociaż słuchajcie, biorę to dla Ani, bo po prostu ja nie cierpię tych takich marszczeń, drapowań, mi to się kojarzy takie wcześniejsze lata młodości, kiedy właśnie to było modne, ale wiecie też, człowiek inaczej wyglądał jakby, no ale dobra, szukajmy emeczki.
Jeszcze czarny.
Emeczka.
Masz.
Jest MK. To jest bardzo przeźroczyste, więc nie wiem, jak to tam będzie. I również tutaj poszukamy. SK.
Ale materiał jest taki wygodny, nie?
Biedny.
Wydaje mi się.
Tak, myślę, że fajne.
Na pewno się nie będzie czuło go.
Słuchaj, same S. LK. No weźmy LK.
No dobra. To masz. O, tutaj Ewelina od razu poleciała do spodni.
Tak, tak. <laughs> Bo bardzo mi się podobają właśnie, słuchajcie, takie spodnie. I niekoniecznie właśnie, jeżeli nie lubimy garnituru, to oczywiście dziewczyny, nie wbijajcie się na siłę w coś, co nie lubicie, a jest tylko modne. Więc ja bym proponowała wtedy coś tak pomiędzy 115,90, świetne spodnie, tak.
Ładnie wyglądają.
I do tego mamy tutaj taką bluzkę, tylko to jest duża spora, 99,90, taka widzicie, bardzo asymetryczna, mega asymetryczna i taka o...
Ale to bluzkę musisz... Mhm. Nie, ona nie jest asymetryczna.
Czekaj.
Ona była źle chyba ułożona, wiesz?
Aha.
To weź sobie poszukaj tą numer dla ciebie. Chcesz?
Więc tutaj, takie można by powiedzieć, jest królestwo bieli i luksusu.
Bieli.
No po prostu ja czuję się tutaj jak taka, o, to jest, wiecie, moje, w moich klimatach.
Mm.
Coś, co nie wychodzi z mody. Taka marynarka, świetna, świetna inwestycja, 249 zł. Koszula, no to niekoniecznie. Również
Mhm.
to dla mnie też niekoniecznie. Takie bolerko, ale wiecie, te bolerka, no to tak ja bym była, no ono jest troszeczkę dłuższe, tutaj takie, trzeba by było przymierzyć. Ciężko mi tutaj coś odnieść.
A czy to jest ciężkie?
Nie, nie.
A nie, to jest leciutkie.
Nie wiem, jak to w praniu, wiecie, ja zazwyczaj takie elementy, albo jeżeli miałam takie bluzki, to właśnie, że można było odpiąć.
Odpiąć. Albo ręcznie po prostu prać.
Tak, no właśnie.
Ale to jest też fajne.
Tak, właśnie też na to zwróciłam uwagę.
Fajne. Fajna marynarka.
No ja wiem, Ania po prostu, wiecie, te motywy, kwiatki już tu są. Natomiast mi coś takiego, wiecie, no,
Chcesz to przymierzyć?
nie wiem, czy chcę. Ale świetne to jest.
No to weź do przymierzenia. Zobaczymy, jak będziesz wyglądać.
Zobaczymy.
Myślę, że dobrze będziesz wyglądała w tym.
No świetnie to jest. 199 zł. I tutaj bardzo mi się podoba ta koszula, bardzo mi się podoba ta koszula, te ażury, to właśnie świetnie wygląda.
Koszula też jest fajna.
Sprawdźmy cenę, dziewczyny. Ja wiem, wy zawsze jesteście ciekawe, ja tak samo jak wy. 129 zł. I tutaj jest eseczka, ale jak widzicie, ta eseczka jest taka dość spora, czyli po prostu to ma być takie troszeczkę oversize'owe.
Mhm.
Świetne, rewelacyjne. Tutaj, czy jeżeli jesteśmy bardziej odważniejsi, no to sam gdzieś biustonosz, a jeżeli mniej, no to tutaj coś też pod spód i też świetnie to wygląda.
Mhm.
Akurat jest tutaj w zestawie z jeansem, z taką króciutką minióweczką, ale do tego i spodnie, wiadomo, i dłuższa jakaś spódniczka. No ja bym właśnie z jeansem. Z jeansem mi się to mega, mega podoba. O, i tutaj takie buciki, <laughs> jak zawsze świeci się, błyszczy się, tak.
Tutaj takie w ogóle bez obcasu i cekiny.
Może sprawdźmy cenę.
Ile kosztują?
119. Jest przecenione są, nie? Także
119, ale te są fajne. Mi z kolei ja zwróciłam uwagę tutaj na te różowe.
tak, no Ania to oczywiście ceciki, róż i róż właśnie taki, ona właśnie takie róże lubi, dzisiaj ma taki płaszczyk ubrany.
Róż. 100, 119.
Ania, to jest twój kolor, płaszcz i te szpile.
Mhm. I te szpilki, tak.
Tak, to jest kolor, który masz dzisiaj na sobie. To jest Ani kolor, który ona właśnie lubi.
Tak jest. Tak.
I ja też często to powtarzam dziewczynom, żeby właśnie <laughs> ubierać się w kolory, które lubimy.
Które lubimy, no właśnie.
Niekoniecznie, słuchajcie, sugerujmy się tak do końca modą. My musimy się w tym czuć. Jeżeli my będziemy się w tym czuły, to będziemy, o, wiecie, pewne.
Dobrze będziemy wyglądały, nie?
Tak, oczywiście. O, zobacz to.
A to jest też fajne.
To jest. Mhm, taki właśnie bardzo nietypowo.
No, czegoś takiego jeszcze nie widziałam.
No. Aczkolwiek bardzo, no tak samo ta bawełna taka, o, tylko że tutaj nie mamy już, wiecie, tu już nic nam nie będzie przebijał staniczek.
No to fajnie.
No ja lubię, jak przebija akurat, nie?
<laughs>
<laughs> Ale Ania na przykład nie, dlatego widzicie, każda z nas jest inna.
No.
O, tak to wygląda, dziewczyny.
Czyli generalnie tu możesz sama chyba regulować. Jak jesteś troszkę grubsza, to masz...
Tak. Czy można mocniej, czy właśnie słabiej, czy gdzieś tam, o, tak sobie taką kurtynkę zrobić.
No. Fajnie.
Świetne. Cena 349 zł.
350 prawie.
Nie, bo to chyba nie ma 99, wiesz?
Nie?
Nie, Zara nie ma właśnie, to jest.
A, 349. No dobra, złotówka.
No ale wiecie. To już.
Złotówka reszty. Ale mi się podoba na przykład ta koszula kolorowa.
No dobra.
Fajna jest. Nie wiem, czy na mnie by dobrze wyglądała, ale kolory.
Ten tutaj. Ale zobacz materiał. No, widzisz, fajny?
Materiał fajny.
Tak.
Bardzo delikatny. Materiał jest delikatny.
I taki ten print, nie?
Tak.
Coś się dzieje.
No to mi się podoba.
Zobaczcie, też szpileczki.
Spodnie i spodnie są szerokie.
Ania, i tutaj też, bo ten róż świetnie zagrał w szpilkach. Bo pamiętajcie, tutaj te kolory, które mamy, to gdzieś właśnie mogą się one powtórzyć, nie? Czyli mamy tutaj szeroką gamę kolorystyczną.
No.
Spójrzcie, jest taki?
Jest.
<laughs>
Ewelina nie zgodziła się na przymierzenie tamtego. To to weź.
Jest tu. Matko jedyna, myślicie, że to? Ale może taki kolor, który gdzieś...
No.
Ojej, wiesz jak rusza się, nie molestować.
Niebieski może być.
Tak, tylko znajdźmy numer i same.
Kurczę, wszyscy są tacy chudzi?
MK. Jest MK.
Jest MK, to dawaj. To lecimy teraz do przymierzalni. Pokaż, Ewelina, co zabrałaś. No, fajna.
Ciążowa.
Ciążowa, tak. Ale ładna.
Ale słuchajcie, dziewczyny, które są w ciąży,
Wydaje mi się, że tutaj u nas na Pomorzu to super takim czymś.
tak, ale dziewczyny, które są w ciąży, to niekoniecznie właśnie muszą biegać teraz po sklepach z odzieżą typowo ciążową, tylko właśnie można poszperać w takich sieciówkach.
Mhm.
Brzuszek fajnie sobie oddycha, czy można podkreślić brzuszek. Ja lubiłam bardzo podkreślać brzuch w ciąży.
Tak jest. Dobra, to lecimy teraz do przymierzalni, nie?
Tak.
Ta nabrała tyle tych ciuchów. Ewelina.
Gdzie nabrałam?
3. Chciałaś więcej. Musiałam ci wyrywać z rąk.
Tak. Gdzie tam idziemy, Ania. Chodź.
Ja idę za tobą. Ty tutaj gościsz, moja droga, często. Wiesz, nie?
Więc tak, pierwsza propozycja, pamiętajcie, Ania mi to wybrała, to kompletnie nie jest mój styl, aczkolwiek ona twierdzi, że wyglądam w tym ok, ale wiecie, ja jeszcze raz to powtórzę, trzeba się po prostu w tym czuć.
Czuć.
Jak się w tym nie czujesz, to nawet gdyby wiele, wiele osób ci mówiło, że super wyglądasz czy coś tam, no to wiecie, no te drapowania, maszczenia, ja po prostu tego nie cierpię bardzo. Może też jak przymierzę, bo to będzie ta sama sukienka, tylko inny kolor, to zaraz zobaczymy mnie w takiej odsłonie jasnej.
Mhm.
No tymczasem ja tak wyglądam, dla mnie wyglądam bezpłciowo. To jest... <laughs> Ania mi coś takiego wybrała, słuchajcie, więc ja wam się pokazuję.
Nie, że Ania ci wybrała, tylko Ani się sukienka podoba.
Tak powiedziałaś. No, ale powiedziałaś, że ubieraj, ubieraj, no to ubrałam.
No, żebyś ubrała, żebyśmy zobaczyły, czy będziesz dobrze.
No i zobaczcie, jak ja...
Ale o, sama się tak zrobiłaś.
No bo się nie czuje w tym. Dobra.
Dobra, następna.
Kolejna. Ta sama, co poprzednia sukienka, tylko że biała.
Mhm.
I to jest rozmiar, tak, rozmiar mniejsza.
Rozmiar mniejszy, nie?
No wiecie, nie patrzcie na bieliznę, jaką mam pod spodem, bo jest to czarna bielizna i czarne rajstopy i czarne buty.
No ale tak wyglądam, no i ja Wam mówię, ja się w tym kompletnie, nie, to nie pasuje, to nie jest na moją figurę.
To nie pasuje. No. Widać, że po prostu jesteś niezadowolona.
Dziewczyny, tak, widać, jestem niezadowolona. I no i ja od razu wiedziałam, ja już jak tam patrzyłyśmy, to ja już Wam mówiłam, ja po prostu nie lubię tego typu drapowań, bo to nie jest dla mojej sylwetki.
Mhm.
To nie jest dla mojej sylwetki, ja mam gdzieś te, wiecie, większe bioderka, tutaj jestem węższa, więc to nie jest kompletnie dla mnie.
Sylwetki, dokładnie. Troszkę inaczej to wygląda.
Tamta następna też nie będzie dla mnie. Także dzisiaj to będą rzeczy z Zary, które na pewno nie są dla mojej figury, więc dziewczyny też nie.
Nie są dla ciebie. Ta niebieska też nie.
Zaraz zobaczycie, może będę lepiej troszeczkę wyglądała niż w tej, ale dziewczyny, jeżeli właśnie macie podobną figurę do mnie, no to właśnie tego kompletnie nie, nie, nie.
Nie kupujcie.
Nie.
Dobra. A ja wam pokażę buciki, szpileczki. Zobaczcie, bardzo fajnie wyglądają. O, bardzo, bardzo fajnie prezentują się na nodze. I nawet są wygodne, powiedziałabym.
Tak? Ile kosztują?
Nie, no, są wygodne.
Powiedz, zawsze pamiętaj cenę. Powiedz.
220,
No trochę dużo. Jak na sieciówkę uważam, że to jest trochę dużo.
229. Ale naprawdę mi się podobają.
Mi też się podobają.
Ładne. No jak makła.
Ostatnia <laughs> propozycja na dzisiaj, którą tutaj wybrałyśmy. I to jest rozmiar M, ale jak widzicie, no troszeczkę to jest obszerne, aczkolwiek uważam, że to ma tak, tak właśnie ma wyglądać.
Tak ma wyglądać, nie?
Ale dziewczyny na pewno jest to, w tym się czuję fajnie, komfortowo się w tym czuję, materiał też jest fajny, nie jest taki gnietliwy, wzór też mi się podoba, tak, i gdzieś tam wiecie, latem czy coś, no po prostu myślę, że jest mega.
Podoba. Nie, to dobrze wyglądasz w tym.
No właśnie, widzisz Ania, no tak, no, dzisiaj mówię, to już wiedziałam od razu, że nie. No.
Tak, w tym wyglądasz dobrze.
W tym wyglądam dobrze i już się uśmiecham, widzicie, już się MUCKWA jest zadowolona i już właśnie, i to jest na pewność siebie.
Już jaka poprawa. Ale Ewelina, coś ci mogę powiedzieć. Wiesz, dlaczego ja nie powinnam wybierać stroju?
Dlaczego? <laughs> No, byś mi wybrała.
Bo bym ci wybrała coś nieodpowiedniego.
No nie, no to widzisz, na przykład jest okej, nie?
No.
No, to jest okej i ja mówię, i to jest wzór, gdzie dla takich bardzo szczupłych dziewczyn będzie fajnie, tym szczupłym dziewczynom wszystko pasuje, wszystko pasuje. Natomiast dziewczynom, które mają biodra, czy większe, mniejsze piersi, to jest też, słuchajcie, dla Was.
No też trzeba podkreślić właśnie.
Ania, może jeszcze katanę, wam pokażę.
Uniwersalne, nie?
Tak, ramoneska do tego jak najbardziej dziewczyny, więc na wiosnę już mamy w czym śmigać. Ramoneska, katana, czyli coś, co każda z nas ma w szafie, a jeśli nie ma, to gdzieś właśnie powinnyśmy tak mieć.
Powinny zakupić sobie.
Więc zobaczcie, no ja mówię, to jest taka, wiecie, specjalnie mniejsza dzisiaj katana, więc o, No.
W katanie jeszcze lepiej.
Tak.
Dobrze wygląda.
Więc również buty tutaj możecie, jakie, no dzisiaj akurat, dzisiaj mam takie, no tutaj nie, no to tego to już wiecie, to już jest za eleganckie, nie?
Buty akurat ty masz czarne, ale możesz te przymierzyć.
Ale gdzieś tam trampki, jakieś adidasy, też jak <laughs> No wiesz, ale to już tak trochę by się gryzło, Ania.
Ale dlaczego za eleganckie? Też fajnie by wyglądało.
<laughs> Mogę przymierzyć, ale to nie tak za bardzo.
No bo ty masz czarne rajstopy.
No ale no wiadomo, no ja nie jestem tutaj, wiecie, ubrana <laughs> dzisiaj do tych stylówek. To ty miałaś mieć wybierane sukienki, mohito.
Ja przecież wybrałam.
No i właśnie, bardzo dobrze.
Mohito.
No.
Znaczy ty wybrałaś. A jeszcze, drodzy widzowie, głosujcie oczywiście.
Także tak to wygląda. No.
Także jesteśmy jednomyślnie. Jesteśmy jednomyślne, że ta pasuje, a tamte nie.
Tamte na pewno nie.
No to dobra. A te buty będziesz przymierzała, czy nie?
Nie, nie będę ich przymierzyła, ty już pokazałaś te buciki.
No, fajne, one są fajne.
Ja uważam, że są fajne, aczkolwiek dla mnie cena, no nie wiem.
Cena jest naprawdę wysoka.
Wiecie co, prawie 230 zł. Czy to jest warte?
Dużo.
Ja bym to zaraz darła, nie?
Mhm.
Dla mnie to jest takie wykonanie, no dobra, nie będę nic już więcej mówiła.
Zerowe, zerowe.
No nawet, no.
Pa, pa! <laughs> Buciki. Lecicie. No i teraz robimy szybkie wyjście. Ewakuujemy się. Ewelina niezadowolona. Nie podobały się sukienki.
Nie, tym razem wychodzi?
Tym razem
Tym razem Zara mnie.
rozczarowała.
Ramoneski krótkie, dziewczyny. Łapcie, łapcie, póki są, one są fajne.
Ale to też jest fajne, ciekawe.
Mhm. W ogóle bardzo, bardzo takich różnych wzorów. Zobacz, buziaki na koszuli.
Ale super.
Świetne. Wiem, też się tobie podoba to.
Mhm.
No właśnie, cała aniola. A przecena 89,90, także dziewczynki, świetna koszula.
Fajne, no. Można kupować. Mhm. No to szybka ewakuacja, ale teraz, żeby nie było, byłyśmy razem tutaj.
Tak.
No to co?
<laughs> I tam też.
Wychodzimy.
<laughs>
Idziemy.
Chodźcie, chodźcie.
Ale żeś uciekła.
<laughs> O, jest tutaj.
No i co?
No świetnie, świetnie się z tobą bawię i uwielbiam z tobą robić zakupy. I ogólnie lubię właśnie z dziewczynami chodzić na zakupy i każda z nas jest inna, każda z nas lubi coś innego. Każda z nas jest wyjątkowa, piękna, unikatowa.
To co, żegnamy się?
Ale już teraz tutaj?
Nie, idziemy dalej. A chodźcie z nami, pokażę wam chińskie auto.
Idziemy?
A co? Nie?
Gdzie?
Do chińskiego auta idziemy.
A, no idziemy, tak, o, czekaj, tylko co my tutaj będziemy jechały?
Którędy chcesz? Prowadź, bo to ty tutaj znasz.
No to chodź tutaj.
To zabieramy was teraz na schody ruchome, moi drodzy.
Tak, i pożegnamy się już przy aucie z wami, bo już każda z nas w swoją stronę leci, także szybkie zakupy, szybkie tutaj wiecie, <laughs> przymierzanki, rozeznanie w terenie,
Przy aucie pożegnamy się. Leci. Rozeznanie. No i słuchajcie, jeżeli chcecie, żeby wam Ewelina doradziła, to koniecznie piszcie w komentarzach. Być może, o właśnie, słuchajcie, a może ktoś jest z Gdańska? Piszcie tutaj do Eweliny.
ale niekoniecznie może być z Gdańska.
A widzicie, niekoniecznie musi być z Gdańska, może być z innego miejsca również.
Tak, miasto. No właśnie, i pamiętajcie, że moda to jest zabawa. Moda to jest zabawa, to jest luz i przede wszystkim właśnie na takich zakupach nie spinamy się, tylko się świetnie bawimy i to przede wszystkim.
Tak, dokładnie. To jest najważniejsze. I zobaczcie, tutaj jeszcze jest apart. Też byśmy, nie?
Chodź już.
Poleciały tam.
Chodź już, chodź już.
Ewelina na jakieś kolczyki. <laughs>
O, tak.
No, kolczyki też by się nam przydały. Dobra, idziemy, kochani, idziemy.
No dobrze. Przyszedł czas pożegnania, także mówimy wam pa, pa i tyle, co? Ania?
Tak jest, pa, pa!
Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym wideo. Buziaki wielkie.
Wpadajcie koniecznie do Eweliny. Pa, pa!
No, do mnie, Ania, ja zawsze mówię, u mnie już są. <laughs> Do Polki w Niemczech wpadajcie.
Przychodźcie, ale nie bądźcie tacy, że nie piszecie nic. Macie pisać.
Ja mam cichych, tajnych widzów.
Bądźcie aktywni i piszcie. Właśnie, ciekawa jestem, od kiedy jesteście u Eweliny na kanale. Koniecznie piszcie o tym w komentarzach.
To ciekawe.
Sama jestem ciekawa właśnie, czy są jacyś tacy początkowi, którzy widzieli Eweliny kanał, którzy znają Eweliny kanał od jej początków.
Ja też. Albo ktoś, kto dopiero tutaj przybył, też jestem ciekawa.
O właśnie, albo ktoś, kto przybył.
Ujawnijcie się troszeczkę. Będzie mi bardzo, bardzo miło.
O, tak jest.
<laughs> No to cześć.
Pa, pa!